Dzień dobry. Vlog numer siedemnaście. Dzisiaj temat ważny, czyli suplementy. I w temacie suplementów moje podejście jest bardzo minimalistyczne. Przede wszystkim jestem zdania, że przede wszystkim rzeczą pierwszą powinna być dieta, która będzie bogata w odpowiednią ilość warzyw, owoców, które dadzą nam witaminy i minerały. Po drugie, jeśli chodzi o suplementy, to także jestem w tym temacie minimalistą i używam tylko tego, co jest sprawdzone i co ma w nauce potwierdzone efekty działania. Tyle w temacie suplementów. Za chwilkę pakuję się do auta. Jadę kupić jeszcze kilka rzeczy do moich zapasów, a potem Wam dokładnie pokażę, co ja jem. Dobra, jestem już w domu. Za chwilkę rozpakowuję wszystko, co kupiłem. Także byłem jeszcze paczkę odebrać w paczkomacie i za momencik zobaczycie, co ja jem i jak to u mnie dokładnie wszystko wygląda. Dobra, tak więc moje suplementy. Przede wszystkim podstawą to będzie białko. Aktualnie używam na przykład białko od K F D. Jeśli chodzi o białko, to pamiętajmy o tym, że używamy go wtedy, kiedy nasza dieta nie pokrywa naszego białka na sto procent. Tak więc u mnie jest to z reguły około jedna do maksymalnie dwóch porcji dziennie. W dni, kiedy na przykład mam mniej mięsa i kiedy muszę moje białko troszkę bardziej uzupełnić. Druga rzecz, którą także stosuję przez cały czas, to oczywiście kreatyna. Jeśli chodzi o kreatynę, to stosuję ją ciągle, każdego ranka pięć gramów, bez żadnych faz nasycania i innego typu bajerowania. Po prostu każdego dnia pięć gramów i to ze spokojem wystarczy. Rzecz trzecia, którą jem w sumie przez cały czas, to kwasy tłuszczowe omega trzy. Jeśli chodzi o omega trzy, to jem ją dlatego, że po prostu nie cierpię ryb i w mojej diecie nie ma praktycznie w ogóle ryb. Jedyną rybą to jest chyba tylko karp na święta, a tak naprawdę w ogóle ich nie jem, stąd też suplementuję omega trzy przez cały czas. Rzecz czwarta to u mnie kofeina, którą używam tylko w sumie wtedy, kiedy czuję, że potrzebuję. Na przykład w chwilach, kiedy się nie wyśpię, a mam zrobić trening i czuję, że po prostu nie mam mocy, wtedy używam kofeiny. Nie mam pudełeczka, aktualnie mam same tabletki. Jedna ma dwieście miligramów kofeiny i taką jedną porcję sobie niekiedy biorę po prostu przed treningiem. To była taka jakby moja baza, którą używam przez cały czas. Aktualnie od tego tygodnia weszły jeszcze dwie nowe rzeczy. Jedną będzie Witamina D trzy. Jeśli chodzi o nią, to używam jej tylko w okresie tak właśnie od listopada, gdzieś mniej więcej do końca marca, w chwilach, kiedy po prostu nie ma słońca i jest cały czas ciemno. Z reguły, kiedy marzec się kończy, w ogóle odcinam suplementację i wracam do niej dopiero w okolicach listopada. I także w tym tygodniu weszła jedna nowość, czyli adaptogeny. Czytam o tym już jakiś czas i ten temat mnie bardzo mocno interesuje, stąd też zamówiłem sobie e, ashwagandę. Tutaj wziąłem sobie taki produkt z troszkę wyższej półki, ponieważ z tego, co tam się orientuję, to jest masa różnych produktów o jakości bardzo niewielkiej, stąd też w ramach testów wziąłem sobie coś, co ma dobrą jakość, co jest z wyższej półki, a o efektach tego, jak to na mnie działa, będę oczywiście mówił na vlogu, w odcinkach kolejnych. Tak więc to wszystko, jeśli chodzi o suplementy, które jem każdego dnia. Nie ma tego dużo, ponieważ większość minerałów i innych składników po, po prostu pokrywam codzienną dietą, która jest w miarę dobrze skomponowana. Stąd też w temacie suplementów, jak już mówiłem wcześniej, jestem minimalistą i staram się używać tylko tego, co rzeczywiście jest potrzebne i co się może przydać w okresie zimowym, czy ogólnie dla osób, które dużo trenują. Tak więc w tym odcinku to już wszystko. Widzimy się w vlogu kolejnym. Pozdrawiam.